Dobra. Okej, lecimy.
Welcome to Quiplash. Population, you guys. Okay, folks, welcome to your worst nightmare, but in a good way.
Quiplash.
Time for round one.
Round one, okej, muszę się skupić.
You'll get two prompts on your device.
Tak.
Musimy wytężyć nasze IQ.
Just answer them however you want.
O, troszkę.
Your responses, or quips, will be pitted against someone else's, and everyone will vote on their favorite. You score based on the percentage of players who like your answer. Plus, there are winners bonuses at stake. Go!
No dobra. Okej. Dobra, po polsku wpisujemy.
Tak.
Dobra, send, okej, pierwsza.
O kurde, to jest ciężkie.
Wbijacie w ogóle ludzie. Jest audience, jest 49. Kurwa mać. Kurwa mać, no. Wyjebało mnie.
Ja dałem. O fuck, a czemu, jak cię wyjebało?
No nie wierzę, wyjebało mnie, kurwa.
To za kretyn, no.
Nie,
Po co się
Co za
ale nie.
bawisz?
kretyn!
Jestem, ale nie, jestem,
Po co się bawisz?
Nvidia
tylko nie będzie, kurwa, mojej jednej odpowiedzi po prostu, no i tyle.
No bardzo dobrze.
Stary, przegrałeś.
Kurwa mać.
O, trzeba było się bawić w jakieś tablety.
Ty, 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 ty. Dobra, 66 osób.
Kretyn.
Jeżeli chcecie dołączyć wy, oceniać nasze odpowiedzi, wystarczy, że wejdziecie na jackbox.tv i wpiszecie GVTT.
Okay, here we go. First one, the best thing about being thrown into a volcano.
<laughs> Najlepsza rzecz, jaka może się...
Okay, everyone, vote for your favorite.
Najlepsza rzecz...
Jaka może się
Zdarzać, no. Plusy bycia wrzuconym do wulkanu.
No.
Wysuszysz majtki, może znaleźć pierścień Froda.
Pierścień Frodo.
<laughs>
<laughs> Musi być.
Pierścień Frodo.
Tak, pierścień Frodo.
<laughs> Tak nic.
Yeah, wygrałem!
Matka boska.
Pierścień Frodo.
No, to było dobre, to było dobre.
Wasted!
Tak.
Wygrałem.
And next is the secret to a happy life.
Sekret do szczęśliwego życia. Wycieranie ciała Dżemusi.
Ja, to wcieranie w ciało dżemu
<laughs> Your skirt say so.
<laughs>
<laughs>
Kurde nie, bo mi wyjebało mnie z tego.
A name for a board game designed to give children nightmares.
Name, nazwa dla gry planszowej, która będzie przysparzać dzieciom koszmary.
It's voting time.
Wujek puka do tych drzwi, Marek i zaczarowany flet.
<laughs> Marek zaczarowany flet wygrywa dla mnie.
<laughs>
Sorry, dla mnie wygrywa.
Wujek puka do tych drzwi.
Yeah. <laughs> Nazwa gry, kurde. Wujek puka do twych drzwi.
I co wygra?
<laughs> Marek zaczarowany flet, stary.
AIDS czy nie AIDS?
Marek zaczarowany.
Ej.
A, wygrał Flet.
Stary, flet był dobry, flet był dobry. No i kurde winner.
<laughs>
That's all for round one.
No i kto? Wydaje mi się chyba, że ja.
Here's the scoreboard.
Chyba ja jestem po tej rundce mistrzem zen.
No i kurde Flamey. Jestem drugi.
No, Flame.
Flayprok zostaje. Flamey zostaje.
Pognałem do przodu.
Straight ahead, and that means all the points are double.
Pognałem do przodu.
Dobra, runda druga.
Dobra.
Dobra.
A to, o kurde, to się powtarzają.
No już mam, już mam.
To czekaj, to musimy wymyślić jakieś oryginalne.
O kurde.
Nie wiem, czy to dobrze rozumiem.
Kurde, tego też nie rozumiem tego akurat pytania. Nie rozumiem tego pytania, szczerze mówiąc. Skończyłem, jestem napletkiem, który skończył. Trochę sucho, no nie moja wina, że trochę sucho.
Kurde, nie wiem, co tu napisać.
Ja też nie wiem.
No kurde, no takie pytania.
Jak miałeś resume, to jest życiorys, by the way.
No to akurat. Stary, to akurat nie, to nie. Wbijajcie ludzie, będziecie mogli głosować na nasze odpowiedzi. Jest 91 osób w publiczności. Wystarczy, że wejdziecie na jackbox.tv, jackbox.tv, macie na ekranie i wpiszecie kodzik GVTT i możecie wtedy głosować na najlepsze odpowiedzi. Spoko sprawa, mega. I teraz możecie wejść na swojej przeglądarce, wpiszcie to. Wydaje mi się, że będzie,
<laughs>
This show.
u mnie będzie suche, u mnie będzie suche.
Our first prompt is
A, będzie też słuchał.
No właśnie, kurde, na trzy osoby to tak.
trash talk you would hear at a chess meet. Okay, pick your favorite.
Trash tak, jakbyś usłyszał podczas gry w szachy.
Czy jakieś takie wyzywanie się, disowanie się takie, no.
Podczas przypierdzielę ci wieżą w ryj, <laughs> szachmat bije konia.
Jakie słabe. Stary, koniec, to dwa słabe są, suche.
Znaczy najgorsze jest to, że to było. To było.
No, to już suche jest. <clears throat> To już było suche. Stary. Stary, wygrałem, kurwa, szachmat bije konia, stary.
Stary już żeśmy stary.
No, kurde, szachmat bije konia.
No ale bije konia to jest takie stare, wszyscy ci to mówią. No rano wstajesz i
No wiem, no i stary, wygrałem.
Coming up next, a surprising job entry on Abraham Lincoln's resume.
słyszysz od kurde znajomych, że bili konia. No. Tyle.
Vote on your devices.
Śmieszna pozycja na życiorysie Abrahama Lincolna.
Daj no pracę. <laughs>
<laughs> Farmer kolonii mrówek, lol.
<laughs> Farmer kolonii mrówek.
God damn it. No kurde, i zobaczmy, kto tu wygrał, kurde. Slave Rock Stand. O, shit. Dej no pracę, ziomek, no. Chyba więcej osób by się przydało, no wiecie, no to zaraz może dobierzemy ludzi, zaraz może dobierzemy ludzi.
Bez wątpienia.
Okay, next one.
Uwaga.
A fun outfit to dress up the statue of David in.
Śmieszne ubranie, które mógłbyś ubrać posąg Dawida.
Time to vote.
Ogórka.
Strój ogórka, gumiaki i parasolka.
<laughs> Ogórek, ogórek.
<laughs> Tam je gumiaki i parasolka, sorry. Strój ogórka.
No strój ogórka, stary.
Ja pierdolę.
<laughs> Stary, dzieło sztuki.
Gumiaki.
Ogórka.
<laughs>
Strój ogórka musiał wygrać.
O, strój ogórka wygrał, kurwa.
Musiał wygrać, to śmieszne
Ja pierdzielę.
Strój ogórka.
<laughs>
No pewnie. Stary, posąg Dawida ubrany w ogórek.
Round two is no more. Let's see the damage.
Dobra, runda trzecia.
Ale to jest straszne.
Runda trzecia.
Nie, na drugą weźmiemy trochę więcej osób.
No właśnie mówiłem, no.
Tylko to trzeba byłoby dodać na tego, no, na Skype'a, nie? Żeby widzieli.
Nie, znaczy wiesz, to działa na tej zasadzie, że...
And now, round three, the last lash.
Nie no, na tej stronie też pokazuje ci inne odpowiedzi, tylko nie pokazuje ci, ile ty punktów zdobyłeś.
Point values are tripled, and you'll all be answering the same prompt this time.
No, zobaczymy, zobaczymy, kto wygra. To jest decydująca runda.
Your last lash prompt is
The name for...
a bad name for a brand of hot sauce.
O kurde.
Zła nazwa dla marki ostrego sosu.
Dla barki z ostrego sosu. O kurwa.
Czekaj.
Dobra, ja mam.
Dobra, ja też mam. <laughs> Coś mi się wydaje, że ten...
Play me.
Może zwiększyć trochę czas na odpowiedzi? A nie wiem, czy da się coś takiego zrobić, chyba nie.
Let's see the responses.
No właśnie o to chodzi.
Vote now. You get 3 votes this round to spread out any way you like, or give them all to one answer.
Pikantny zwieracz. Piekielne pięty szatana? Ja pierdolę. Dobra, stary. Dla mnie wygrywa piekielny zwieracz, kurde. <laughs>
Pikant.
Piecze dwa razy.
Pikantny, stary, piekielny zwieracz, stary.
<laughs>
Cebularz pikantny. Nocny jastrząb. Przesuń kamerkę. No kurde, bym musiał przesunąć, ale tak słabo, bo tu mam parę elementów, które bym musiał przesunąć. No dobra, niech będzie. Pikantny zwieracz. Czekajcie, postaram się to poprzesuwać. Chwila, moment.
Czekajcie. Zobaczymy, kto wygra. Kto wygra tutaj tą rundę. View, scene. Teraz trzeba będzie dobrać więcej osób. Piecze dwa razy. No słabo, kurwa. 24% dostałem. Skill view. Ale to równo wszyscy trochę. Tak.
O, siema Tabasco, grasz z nami?
No właśnie, Tabunio mógł z nami pograć.
Chodź, Tabunio.
To.
No, i kto wygrał?
Ja wygrałem, a w co? Nie no co?
Albo nie musi grać.
Dawaj, Tabańsko.
O!
Tabasco mogło być.
Co ja mam zrobić?
Nie, bo im więcej osób, to będzie lepiej po prostu i to jest tyle.
Halo?
That's all. Now for the final scores.
Jesteś na streamie? Ja cię dodaję do konferencji na Skype'ie.
No.
Wycisz się od razu tylko.
A.
No i wygrał, kurde.
Boję się.
Ktoś?
No.
Okej. Zakładaj nową grę.
Odebrać, tak?
Zakładaj nową grę. Na TS-ie ci wysyłam link do fajnej gry.